Witam serdecznie. Jesteśmy przy ulu. Dobrze widać? Dobrze. Yy, który zawsze oglądamy. Lecę już od spodu. Obejrzałem osiem ulików. Z tego jedne są takie jakby mniejsze, słabsze. Ale to są pszczoły po ala kaukaskich, więc no to mogą być, nie? Takowe. Pszczoły pędzą, zbierają ładnie pyłek, widzę z przebiśniega, z lepiężnika, później pójdziemy na spacer. Tymczasem wykorzystuję tą właśnie piękną pogodę. Tak? I tu działam, prawda? Działamy. Patrzymy, ile pszczoły mają pokarmu. W razie czego już tak dodam te resztki ciasta, które tam mam, nie? Ewentualnie będziemy dzisiaj dorabiać ciasto wieczorem. Na koniec, na koniec dnia naszego pięknego. I ogólnie wszystkie pszczoły ok. Ja badam tylko, czy jest czerw pszczołowy. Tak? I tutaj ukrócam, nie? Wywalam te moje beleczki, później je pozbieramy i, i, i mam pomysł, że te różne kawałki beleczek w garażu przegotujemy i będziemy mieli trochę propolisu fajnego. No nie? Patrzcie, te pszczoły pojadają te moje ciacha na maksa. Teraz słuchajcie, ukrócam trochę ilość tych wszystkich różnych rzeczy w ulu. Te ciasto zawsze sobie położę o gdzieś tu na tą moją poduszkę. To są moje pszczoły w mojej wersji a la Włoszka, tak? Tu zobaczcie, ile pojadły. No trochę nie, zostało tego mystu takiego. To jest to, czego ja nie zmieliłem. Chodzi o to, że jak robimy takim byle jakim młynkiem, patrzcie, tu pszczoły trochę się ten, nie? Pomarnowało, ale to nic. Ale one są, słuchajcie. Ja idę odkopać jakiś susz. Możecie sobie popatrzeć, tutaj normalnie aż jest grubo. Lecę. Nie, już miałem takie jedne pszczoły, co im dołożyłem coś susz.
Dobra, wziąłem sobie, słuchajcie, odkopałem dwa jakieś takie susze. Nie, mam nadzieję, że coś tu z nich ułożymy. Słuchajcie, dajemy, nie? Czadu. Tu trochę musimy te cukier zrzucić. Widziałem, że w jednym ulu to takie mrówki się interesują tym cukrem, ale ogólnie uważam, że to może nie jest źle. Teraz też patrzę, nie? W jednym uliku widziałem, że była trochę motylica, tych słabszych właśnie tam, że jedną sztukę ubiłem, nie? Dlatego też y, redukuję ilość tych patyczków. Zostawiam często na przykład o jeden, nie? Żeby na razie trochę odsypić, później znowu włożymy. Patrzcie, jak siedzą gęsto. Nie? Te się pszczoły naprawdę udały. Nie? Po, potem pokażemy coś normalniejszego. O, patrzcie, jak sójka tu schowała kukurydzę. Popatrzmy tylko tak, nie? Ja tak tylko zerkam. Tu jeszcze jest sporo futru, ale tutaj już, tam już widać ten. Tu już czyszczą komórki z tej strony. Coś, nie? Ale widzę, że pszczół gęściej niż, niż ten, dlatego damy im trochę suszu, one się roz, rozejdą, te pszczoły trochę, nie? Po tym suszu. Oj, odklejmy. Czy są jakieś jajca? Tutaj ten plaster nie jest za piękny. No. Trochę licho ułożyłem te plastry tu u góry. Ale widzę, że czyszczą, nie? Może nie miałem z czego ułożyć, bo ja dużo to dałem, nie? Wy, wyciąłem na grzybową jakąś czy coś. No ale dobra, tu są piękne jajeczka, wszystko po samą górę. Na każdej ramce jeszcze jest trochę jedzonka. Tak, więc pszczoły mają ode mnie spokój. One tutaj mają teraz rządzić, ja im dołożę tego suszu, żeby one się ma- mogły trochę rozlać, bardziej może... Tak, widzę, że pszczoły jedne, to te tam mniejsze, to właśnie one by mogły być bardziej jednokorpusowe teraz, ale to możemy do nich wrócić. Nie? Możemy do nich wrócić. Jutro czy coś, zobaczę jak to przemyślę, nie? Ale ogólnie wszystko wygląda to sprawnie. I teraz tak, tutaj nie ma nigdzie czerwiu, więc ja im włożę tą lepszą ramkę, nie? One tu były przeze mnie już obskrobane w miarę. Taką, nie? Taki susz po prostu ładniusi, taki w miarę. Włożymy im tu, nie? Żeby mogły się rozlać po tym suszu. Pyk. Tu im dam, mogę wyciągnąć śmiało, tak? Cała jeszcze popokryta. Tu tak mniej, nie? Tylna była. No to tu im włożę. Nie? I one tak się rozleją. To taka rodzina jest, że można takie coś zrobić. Ewentualnie trochę wężej, trochę. Tak nawet na pół beleczki na początek.
Nie, żeby one mogły, o, sobie obsiąść to. Dobra, tu możemy szmatkę przymknąć, żeby nie ten. Tu ten cukier wsio. I tu znalazłem taką gorszą ramkę, co dół jest pszczołowy, góra jest coś trutówka trochę. Nie? Włożę im tutaj na tył. Tak może trochę, o, szerzej nawet. Niech to robi. Już niech się zmniejszy ul. Dobra, tu miałem zaplanowaną, że już nowa szmatka szła. Tu jeszcze tylko dwie pszczoły. Tak ustawię ten ul na razie. Uważam, że jest ok. Nic nie przesadziłem, ni nic. Nie? Nawet jakbym już tej nie dodał, to by było nie najgorzej. Ale na razie ją dam. No zobaczymy, jak się rozleją. Nie? Ogólnie jest ok. I już nie, na razie nie włożyłem patyczka pod spód. Tak. Niech sobie dogrzają. Bo jak będę później widział jakieś oznaki motylicowe, od razu włożę im z powrotem patyczek, nie? Tu mogę mi nawet włożyć ten dłuższy, ale to nic. Na razie y, zmniejszam lub zamykam uliczki, zależy, nie? Tu mogłem nawet włożyć, tak? Tu tak włożę, żeby, o, może mogły łazić pod nową szmatką, żeby się nie pogniotły. Niech tu jest jakiś patyczek. Bo one muszą mieć przerwy, tak? Muszą mieć przerwy. Wszystkie rzeczy, które odrzucam na koniec, po pszczołach się przejdę i po prostu wyzbieram. Patrzcie, jak pojadły przez te dni, nie? No, to dostały chyba jakoś ostatnio coś. Tak poszły, nie? Z tym jedzonkiem. Więc no, ten czerw się tu dzieje mi w tych ulach. Yy, tu też, no najważniejsze jest to, że są te pszczoły, że one wyglądają mi dobrze, nie? I że, że, że są jajeczka i nawet matkę gdzieś tam jedną widziałem. Więc wszystko jest okej. To widać już po samych pszczołach, po tym zajrzeniu, że to wszystko jakoś działa sobie tam, nie? A nie, że dzieje się jakiś dramat. <laughs> Że, że nie wiem, że z tymi pszczołami coś jest nie tak, tak? Bo to jak one by były zajechane, te pszczoły, to by było od razu widać, że to zostało gówno, nie? Dwie uliczki i koniec. Tak? Więc też tak to ja tak uważam. O. Tu coś pszczoły kombinują. Tak, i teraz już na razie wywalam, gdzie dam radę i jest dywanik, co jest taki według mnie gorszej jakości. To go wyrzucam i coś tu wtedy tworzę, że kładę szmatkę i w ogóle. Tutaj już dywanik już od, odpadł całkowicie, odpadnie. I tu na razie będzie położone tylko to, a później będzie dołożona szmatka. Nie?
Tak, zobaczymy. Jak pszczoły w razie czego będą usilnie chciały tędy, to ja im dam tą, o, tu możliwość, nie? Szpareczkę im zrobię. Na razie, no bo tak jakoś tu widzę, że się zlatują do tego punktu, nie? Nie będę im utrudniał życia. I tyle. I słuchajcie, jest fajnie. Mm. Pszczoły są ok, tam jedna rodzinka miała coś mniej jedzonka, to dałem po prostu ciacha. Ale ogólnie wszędzie dzieje się czerw. U mnie to tak często wygląda, że ta ostatnia ramka to jest taka bardziej osłonówka, a później dopiero zaczynają się pszczoły. Nie, ale tak jak wtedy są te uliczki i w ogóle widzę, że tak od przodu też to ładnie jest, zagęszczenie pszczoły jest w miarę i ona tam działa, nie? Ja nie rozbieram teraz korpusa górnego, dolnego. Yy, Widzę też, że, że to, co tam zaglądałem, to z reguły te pszczoły na tych dolnych ramkach też się jakoś grubiej kręciły, więc jest ok, nie? Nie ma takiego, że tylko u góry jest tam tyle pszczół i koniec. To nie ma czegoś takiego, nie? Po prostu są jakieś tam rodzinki. Ta była jakby najmocniejsza, tamta była też taka, nie? W miarę, że też dołożyłem susz, ale jeden. Właściwie tam już jest wypełnione gniazdo razem z tą, nie? Jak mam ośmioramkowy, no to dołożyłem jeden susz i ta pusta została tylko z tyłu, jako ostatnia już nawet, nie? I to już jest prawie wypełnione gniazdo, za chwilę będziemy lecieć do góry, jak zacznie dalej się dziać coś z pszczołami, nie? No i to by było to wszystko. Jak będzie się działo coś ekstremalnie fajnego, to wtedy będę pokazywał, nie? Że coś działamy tak, nie? Że nie tylko, że coś tu jak tu zajrzę, ewentualnie coś dołożę, tylko że coś, nie? Że coś będzie gdzieś w końcu nie tak, nie? I to by było to wszystko i życzę miłego dnia.